Przy okazji świąt i takiego okresu mocno siedzącego przypominam, że według zaleceń WHO, które wzięły sobie do serca między innymi takie towarzystwa jak Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne, każdy z nas powinien wykonywać w tygodniu między 150 a 300 minut treningów o charakterze aerobowym umiarkowanych lub, jeżeli wolicie, 75 minut do 150 minut takich treningów aerobowych o charakterze intensywnym. Ale to tylko po to, żeby utrzymać swoje zdrowie w dobrych ryzach, że tak powiem, a dla zyskania dodatkowych korzyści zdrowotnych powinno to być powyżej 300 minut tygodniowo tych wysiłków umiarkowanych aerobowych i powyżej, ewentualnie, przepraszam, powyżej 150 minut treningów wytrzymałościowych, takich intensywnych w tygodniu. Oczywiście możemy robić miksy tych dwóch rodzajów treningów, a właściwie ich intensywności. Natomiast powinniśmy również dodatkowo dorzucać 2 razy w tygodniu treningi oporowe. I nie muszę Wam chyba przypominać albo tłumaczyć, jak ważne jest to, żeby do późnych swoich lat utrzymywać odpowiednią masę, a właściwie ilość tej masy mięśniowej, bo to w późniejszym czasie ona będzie decydowała o tym, jak bardzo będziemy sprawni, a te treningi o charakterze wytrzymałościowym, jak bardzo będziemy wydolni. Także dla własnego zdrowia, dla własnego serca, dla naszej wspólnej, dobrej przyszłości, słuchajcie, i zdrowia, i zdrowego serca, pamiętajcie o tym, żeby wykonywać odpowiednią ilość treningów o charakterze wytrzymałościowym i oporowym, bo dzięki temu spotkamy się za 50 lat w dobrej formie.